Dołączyłem na Ninja S M P, czyli serwer, gdzie obowiązuje system Lifesteal. O, kto to? A, nieważne. Gdzie obowiązuje system Lifesteal, moce ninja i wiele, wiele więcej, więc zapraszam do odcinka. Trzy, cztery. Ej, ej, czekaj, Shiny Shadow ma rację. Nie, to Tomasz Raptor. Ej, nie, soj, soj, soj.
I dawaj, dawaj, dobudujemy ten serwer.
Nie! Zabity został zabity, S, S, S.
Mamy go.
Ej,
S, tylko zabić.
Ej, nie możemy go leczyć, nie kucaj koło niego.
skąd Miotek ma, skąd Miotek ma sikierkę?
Dobra, łatwo, łatwo. Ej, czemu nie dostałem serca? Skam, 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 nie dostałem serca.
No bo nie powinieneś.
No.
Juwexi, proszę, soj no! Soj! Soj, Juwexi!
Nie ma!
Już killują.
Jezu, to, to musicie tak wnerwiać, ten slow
Weksy!
<laughs> Kurde.
falling.
Ej, czy tylko mnie denerwuje to powolne opadanie?
Nie, nie wiem, ja
Mnie też.
Czy plugin
nie mam powolnego opadania.
Nie mam powolnego opadania, ale mnie to wkurza, że serca się nie dodawałem, nie?
Lifesteal działa? Ej, a plugin Lifesteal działa?
Nie.
Nie, nie działa.
Nie działa.
Nie działa?
Bo nie powinien.
Nie wiem czemu, ale...
Nie, proszę, no!
Trafiony, trafiony, trafiony.
Weź, bo ja mam zepsuty ekran teraz.
Gdzie on? A!
Gdzie chłop poleciał?
Dobra, teraz się mogę bić! Teraz się mogę bić.
Ej, Tomasz!
Chodźcie, kto pierwszy?
Ej, Raptor! Help! Help, please. No znowu zepsuty ekran!
Kto pierwszy?
Kuźwa.
Jezu, ja takie...
Ej, gdzie jesteś? Gdzie jesteście? Ty się.
No, bijemy!
Ej, help! Proszę!
My na wbijamy.
Dobra, gdzie jesteś? Podaj kordy.
E, nie mogę!
Pomogę.
Dobra, czekaj. E, jestem na...
Bo ja... Cho, chodź na spawna, chodź na spawna.
Nie, ale ja ciągle się muszę ruszać. Ja się muszę ruszać. Nie no weź! Ej, <laughs> jak to z wami soja?
Idź na kordy zero zero, na kordy zero zero. Ała, ktoś mnie bije.
No to zero, zero, nie ma takiego czegoś.
Są kordy.
zero, zero, trzy, dwa, zero!
Koordynaty.
No zero zero, to są kordy spawna.
Dobra pytanie, czy tylko ja...
No i padam.
Żero, żero mówił.
E, co to jest?
Nie! Juwexi!
Jurek!
Ja?
Juwexi!
Ja jestem, ja cię mogę,
No, ja cię nie
Będę dla ciebie
mogę cię
zostawię.
pracował!
uratować, ale za co?
No, no, no to uratuj, no nie.
A, co
Ej, nie działa plugin, nice. Dobra.
Wiem, lifesteal nie działa, dlaczego lifesteal nie działa? To jest...
No bo nie powinien!
Może musimy odłączyć i się dołączyć. Dołącz i dołącz. Znaczy odłącz i się dołącz.
A to poczekaj, disconnected.
Nie. Ej, działa.
Ej, skrzynki nie działają, hello?
Ej, co jest?
Ja nie mogę podwójnie...
Podwójny skok nie działa.
Nie działa podwójny skok.
Ja nie... A ja na serwer nie mogę dołączyć.
Ej, ej. Czemu ja latam?
Są lagi serwera.
O, już mogę, już mogę podwójnie skok.
O, mogę! Ej, to masz Raptor, to masz Raptor, jestem nad tobą, jestem nad tobą.
No.
Ale nie, ja cię nie chcę zabić, ja chcę ci dać siekierkę. I kilo.
Okej.
Level jest trzy.
Ale powinienem to działać. No to...
Dobra, ale...
Nie!
Franklin, jak ja ciebie zobaczę, masz hunta.
Dobra, mam, mam coś bardzo fajnego, co mi się przyda w gierce.
Wioskę.
Tak.
Wiem, że niedaleko była wioska.
Właśnie ją mam.
Aha.
Bardzo się z tego powodu cieszę. O, sianko! O, golemicko!
Ej, ja już obrabowałem wrak statku.
Chodź.
Ej, ja obrabowałem wrak statku.
Jeszcze Enderman cię goni. Co ty robisz?
Lecę do góry!
<laughs>
Ej, ej!
No nie! Za chwilę mnie moby zabiją.
T P A, Tomasz Raptor, błagam.
Co to jest?
I właśnie dlatego ci tak w kółko się kręcę.
Jaki dziwny...
O kurde, jak ja wyleciałem.
O nie!
Ej, dobra! Ej, dobra, podam. Po, jestem na kordach.
Już oberwałeś hita.
Jestem na kordach.
Dostałeś hita.
Jestem na kordach sześćdziesiąt dziewięć sto, minus sto pięćdziesiąt dwa.
Eee, ja padam, ja muszę...
Widzę Juweksiego. Siema, Juweksi.
Jakiego?
Serio? A ja nokautowałam.
Ej, on ma cheaty! On ma cheaty! Revive me! Tutaj chyba nie działa po prostu.
Ale u mnie?
No.
Nie, ale czy na tym serwerze można cheatować?
Nie wolno.
Nie można.
To czemu ich nie banujemy?
Chodź tu!
Nie! No nie, mi się gra zlagowała i się ruszy.
<laughs> Nubol!
Ja to masz raptor. Zostaw tą wioskę, zostaw tą wioskę.
Okej, to ja uciekam, to ja uciekam, to ja uciekam.
O, pięćdziesiąt tysięcy creeperów mnie atakuje.
Ej, ej, bo mi moc nie działa.
Zostaw tą wioskę. Jak to ci nie idzie moc?
Mi też nie działa moc. A ja nie mogę, nie mogę robić tych... A nie, jednak mogę teraz robić.
Ej, no to ja wychodzę i wchodzę.
Bo jest lag serwera. Chyba.
Tak, ale powinien...
No ten serwer jest głupi, moim zdaniem, to tak
Kiedy plugin lifestyle...
Vexi, Vexi, elo.
laguje.
Ej, mam dziewięć serc, plugin lifestyle działa.
To masz raptor, ostrzegałem cię, żebyś nie szedł do tej wioski.
Nie, dobra, ja, ja już uciekam, proszę, nie serio.
Ostrzegałem.
Jeżeli
Dobra.
Ej, gonimy Tomasza Raptora.
Nie, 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 bo ja...
Nie, nie, do widzenia, do widzenia, mnie nie złapiecie w wodzie.
Tak? Dobra, wkurzyłeś się, wkurzyłeś się, dobra. Masz hunta do końca serwera.
Mam, mam delfina, mam delfina przecież.
Wywalone w to mam, a ja mam klasę.
A ja kiedy shiftuję w wodzie, to y, ma, pływam bardzo szybko.
Tylko mam nieskończoność pod wodą, więc raczej... Eee, mam najbardziej kozacką postać.
Nie, sorry, Vexi. Sorry, sorry, to ja, to ja, sorry.
O nie.
Najbardziej kozacką postać.
A ja się duszę, o nie, zginę pod wodą.
Masz jedzenie?
A ja ja zginę pod wodą.
Czemu? Co ty robisz?
Dobra.
Wypłyń do góry!
Ej, ej, Juweksi, chodź na nasz ten.
Trzeba coś tu zrobić.
Chodź na naszą grupę.
Jakby, y, to spotkajmy się na koordynatach minu, minus, ym,
Dobra, cho chodź na, chodź na, ja wiem, na jakie pójdźmy.
minus pięćset na min... Na jakie?
Chodź na koordynaty, e, ten, bo muszę dotrzeć na tą wyspę. Bo mam taką jedną wyspę tutaj i chodź na koordynaty trzysta, trzysta, trzysta dziewięć, e, zero kropka trzysta trzydzieści dwa. A ja tu czekam.
To za ten czas, kiedy będę szedł, to ty ten, ym, pozbieraj jakieś materiały. Wiesz, surowce, żelazo i te inne.
Okej. Dobra.
Ja sobie jeszcze tylko szybko przepalę żelazo i... Albo idź do mnie! Idź do mnie, mówię ci. To ja znalazłem, będziemy już mieli żelazne sety.
No nie mogę do ciebie pójść, kurde.
Dobra, to możemy zrobić tak, że ja pokopię w tej jaskini, bo ja mam gigantyczną jaskinię. Żelazo, wróć, wrócę z żelaznym setem i ci dam żelazny set.
Okej. Ja myślałem, że ty tylko w weekendy grasz.
No, najczęściej w weekendy gram. No, ale też czasem, no, w tygodniu, jeżeli mam oczywiście czas, bo na przykład nie ma sprawdzianu lub kartkówki.
Okej, rozumiem. E, to czekaj, ja mam jakieś tu drewno.
A, a praktycznie sprawdziany i kartkówki mam codziennie, bo ja jestem w szóstej klasie.
Ja też jestem w szóstej klasie i mam jakiś kartkówek cały czas.
Okej.
Dobra, em, to ja już przepalam żelazo.
E, a ja robię sobie, ja to, a ja robię siekierkę po prostu. I kilof.
Ale tak jak zauważyłem, to moby, to potwory też mają efekty. Czy te bąbelki z efektów.
Serio? Czyli może im też się ten...
No. Owca, owca miała, widziałem.
No, owce chyba tam miało. Ja, ja kopię piasek drewnianym kilofem.
Okej.
X D.
Dobra, to, to, to tak około, za ile dodam, dodasz ten plugin Lifesteal? To się przyda bardzo. Przynajmniej moim.
Mm, nie wiem.
Na razie go nie dodam, bo nie mogę.
To było po starcie.
No dobra, jakoś to ogarniemy.
My tłumaczymy to widzom X D, że po prostu żebyśmy się od razu nie zbanowali.
Ej, pytanie, tak dużo osób opuszcza grę.
No to
No bo nie wiem, jakby tu nawet lifesteal nie działa, więc...
Słucham? No, bo usunął lifesteal na chwilę, bo z pluginem Revive czy coś takiego, że wiesz, że się leży, kiedy się traci ciał-, całe H P, się zbagował.
Revive.
No wiem, wiem, że się zbagował, no bo może...
I najpierw